<laughs> Nie, to nie, jeszcze raz. Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia i dzisiaj przychodzę z takim filmikiem, który myślę, że się przyda większości ludzi. My się bardzo często skupiamy na tym, co myślą o nas inni, co mogą pomyśleć o nas inni, zamiast na tym, czego my faktycznie chcemy. To nie ma sensu, ale tak jest. Myślę, że w tym momencie każdy potrafi sobie przywołać na myśl taką jedną sytuację, w której nie zrobił czegoś, czego chciał, przez to, że ktoś coś powiedział albo się jakoś spojrzał. To znaczy, to dotyczy większości ludzi, ale jednak są, wiadomo, wyjątki, których nic nie obchodzi i którzy totalnie żyją jak to się mówi. <laughs> To często wynika z niskiego poczucia własnej wartości. Jeżeli ty wiesz, że wyglądasz super, że jesteś super, że to, co robisz, jest też spoko, że ty robisz to, co chcesz i że nikt nie ma prawa ci powiedzieć, że to jest niefajne. Ja na przykład w tym momencie naprawdę mało czym się przejmuję, serio, a ja jestem osobą bardzo wrażliwą i kiedyś naprawdę bardzo wszystko mnie ruszało. I ja mam naprawdę w głowie tyle momentów, kiedy ktoś mnie zranił, kiedy ja nie zrobiłam czegoś, nie ubrałam czegoś, to nawet jeśli chodzi o ubrania i ja wiem, że dużo osób tak ma, że nie ubiorę tych spodni, bo przecież co, będą się na mnie patrzeć, pomyślą, że jestem jakaś dziwna. To jest takie typowe, nie można tak myśleć, serio, serio, serio. I ja wiem, że ja sama zmarnowałam trochę czasu, przejmując się właśnie ludźmi, bo oni na to nie zasługują. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Ja dalej jestem bardzo wrażliwa, ale już mnie nie ruszają rzeczy, które mówią ludzie, którzy no tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia w moim życiu istotnego, ponieważ naprawdę jakiś komentarz ze strony, nie wiem, jakiejś randomowej osoby w szkole, jak ktoś się jakoś krzywo spojrzy. Girl, you shouldn't care about that. That's not your problem. Serio, to nie jest coś, co powinno w jakikolwiek sposób wpłynąć na twoje działanie. Serio, to, że na przykład przełamałaś się, ubrałaś jakąś, nie wiem, jakąś sukienkę i ktoś się na ciebie w jakiś sposób jakoś krzywo spojrzał, to naprawdę to nie jest twój problem. Bo my się po prostu wstydzimy tego, że ktoś może nas ocenić w jakiś sposób, w taki czy w taki. Myślimy o tym, jak coś kupujesz, to mogę się założyć, że często myślisz nie o tym, czy tobie się to podoba, ale czy na przykład jak cię ktoś oceni, że jak w tym wyjdziesz, no to co, jakby ktoś się na ciebie spojrzy czy coś. Musicie o tym pamiętać, że to jest takie trochę w ogóle szalone, ale to jest prawdziwe i zapamiętajcie sobie to zdanie, bo to jest myśl w twojej głowie na temat myśli, rzekomej myśli w głowie kogoś innego. I to jest naprawdę, dlaczego nas to powstrzymuje. Serio, to jest taka mała głupota, a Tak się nią przejmujemy. Trzeba też pomyśleć o tym, że nie wszyscy mają złe intencje, bo jeżeli będziemy się we wszystkich doszukiwać tego, że jeżeli ktoś się na mnie spojrzał, to na pewno, kurde, nie podoba, nie wiem, wychodzę, idę już, nie chcę, już się chcę zapaść pod ziemię. No. <laughs> Girl. Może ktoś akurat się na ciebie spojrzał, bo bardzo mu się podobają twoje spodnie <laughs> albo cokolwiek. Ja teraz się odnosiłam głównie do wyglądu, ponieważ no to jest jednak, to jest dosyć częste, ale na przykład włosy mi wypadają. Ale to samo jeśli chodzi o działania i myślę, że tutaj już jest troszkę trudniej, ponieważ na przykład jeżeli boimy się przełamać i nie wiem, nie wystąpimy w jakimś apelu, albo nie zaśpiewamy, albo na przykład nie otworzymy tego kanału na YouTube, o którym tak marzymy już któryś rok. Pomyślcie sobie, ile ludzi, gdyby przejmowało się opinią innych, nie byłoby teraz w tym miejscu. Na przykład ludzie, którzy wynaleźli jakieś przydatne przedmioty, no cokolwiek tak naprawdę, co zmieniło, co w jakiś sposób wpłynęło na świat, to gdyby oni się przejmowali zdaniem innych, że nie będą po prostu wychodzić przed szereg, wychodzić z tłumu, wyróżniać się, to <laughs> ludzie nie byliby w tym miejscu, w którym są. I być może ty nie jesteś zwykłym szarym człowiekiem, jak ci wmawiają, że jesteś jednym po prostu człowieczkiem takim na milion. Może właśnie ty coś zdziałasz i będziesz kolejnym takim ważnym człowiekiem, ale musisz wyjść przed szereg. Bo na przykład ja... Co? <laughs> Powiem Wam to nawet na moim przykładzie. Ja, jeśli chodzi o YouTube'a, to chciałam zacząć już kilka lat <laughs> temu. Jejku, przypomniało mi się, że ja w sumie zaczęłam.
Było 50% zniżki, więc ja wszystko kupowałam za połowę ceny. No i
Chodzi mi o to, że ja już na YouTubie chciałam zacząć bodajże 2 lata temu, jakoś coś w tym stylu. No i nie zaczęłam, ponieważ jedna osoba powiedziała mi, że ludzie się będą ze mnie śmiać. I ja <laughs> teraz, jak sobie o tym myślę, to po prostu mam jakieś dreszcze. Ja sobie teraz o tym myślę, to jest dla mnie jakieś niewyobrażalne, że ja się przejęłam tą jedną osobą. My się bardzo często przejmujemy właśnie ludźmi, którzy są dla nas w jakiś sposób bliscy, istotni w naszym życiu. No i wiecie, co ja sobie No i wiecie, co ja sobie pomyślałam? Że ja mogę w tym momencie komuś pomóc, bo ja, wiecie, też chciałam w jakiś sposób trochę pozmieniać coś i może w jakimś małym stopniu chociaż zmienię czyjeś myślenie, bo ja chcę pomagać ludziom, bo ja też wiem, że ja kiedyś nie miałam motywacji na przykład, że kiedyś przejmowałam się zdaniem innych i wyszłam z tego i chcę właśnie w ten sposób pomagać innym też się z tymi problemami trochę zmierzyć i uporać. Zastanów się, czy ty marnujesz swój czas na rozmyślanie o innych ludziach? No ja myślę, że nie. I jeżeli ty tak nie robisz, no to pomyśl sobie, że ludzi faktycznie to też nie interesuje. A jeżeli ich to interesuje i żyją sobie twoim życiem, no to najwyraźniej ich po prostu nie jest takie ciekawe jak twoje. I tym się w ogóle nie przejmuj. Mamy też taką tendencję do tego, że myślimy, że ktoś się na nas tak strasznie skupia i tak dalej, a ludzie nie myślą o nas tyle, ile my myślimy, że oni o nas myślą. <laughs> Rozumiecie na pewno, ale naprawdę nam się wydaje, że wiecie, że my jesteśmy taką jedną osobą i że wszyscy wokół się skupiają na tej jednej osobie, a tak naprawdę każdy tak ma, bo każdy jest taką jedną osobą i każdy wokół siebie ma ludzi i wszyscy sobie myślą, że wiecie, że kurde, wszyscy się na mnie patrzą, a tak naprawdę to oni nawet może się na ciebie nie patrzą. Znaczy, <laughs> nie chcę to brzmieć jakoś źle, ale serio, ludzie nie myślą o nas tyle, ile my myślimy, że oni myślą. <laughs> Bardzo ważną rzeczą jest to, żebyś nie domagał się takiego uznania ze strony innych ludzi, bo ty tego nie potrzebujesz. Jeżeli to, co robisz, nie rani innych ludzi, to to rób. Bo jeżeli to lubisz, to to rób. I nikt nie ma prawa ci powiedzieć, żebyś tego nie robił. Bo jakby <laughs> like, że ja powiedziałam like. Serio, najważniejsze jest twoje szczęście. I ty musisz to zrozumieć, że jeżeli chcesz coś robić, to to rób. I serio, jakby życie jest krótkie, nie możesz go marnować na to, żeby <laughs> jakiś random, w ogóle nie mający żadnego znaczenia w twoim życiu, ci powiedział, że nie wiem, że jesteś brzydka, albo że nie wiem, brzydko tańczysz, że w ogóle przestań to robić. No. I postaraj się też tak nie uzależniać swoich akcji od opinii innych ludzi. Ty się możesz spytać o taką opinię, ale nie bazuj, nie opieraj całego swojego życia na tym, wiecie, kto ci coś powie, że na przykład ktoś ci powie, że nie tańcz, to ty nie będziesz tańczyć, że nie kupuj tej bluzki, bo jest brzydka. I <laughs> Możecie się spytać o opinię, ale naprawdę nie bazujcie całego swojego życia na tym. Serio, jakby ty musisz wiedzieć, czego chcesz i nie możesz pozwolić komuś, jakby, wiecie, zbić cię z tropu, bo serio, musisz wiedzieć i musisz do tego dążyć. I też takie bardzo przydatne jest posiadanie przed sobą takiego, wiecie, filtra, który przepuszcza tylko taką konstruktywną krytykę, a ten hejt i jakieś takie, wiecie, niemiłe, niemiłe komentarze zostawia. I ja wiem, że to, wiecie, tak brzmi to na trochę trudne, ale musicie po prostu myśleć przy tym wszystkim, bo musicie się zastanowić, czy to naprawdę ma jakieś znaczenie w moim życiu, że ktoś coś takiego powiedział. No jakby nie, on sobie tak powiedział, niech sobie tak mówi i mnie to nie obchodzi. I to powinno być wasze podejście. Inaczej będzie naprawdę ciężko. Serio. Bardzo ważna jest taka zdolność odpuszczania, wiecie, że to nie jest ważne. Jakby nie przejmuję się tym i to mi nie będzie zadręczać głowy, bo to nie jest istotne, to nie jest ważne. To wychodzi z mojej głowy i ja się tym nie przejmuję. Pomyślcie sobie o tym, kim jest ten człowiek, którego zdanie aż tak bardzo was przejęło. I no zastanówcie się, że naprawdę dam mu tą satysfakcję i faktycznie przestanę to robić, mimo że to lubię, bo on tak powiedział. No nie, nie dam mu tej satysfakcji. Dlaczego mamy się przejmować opinią jednej, czy dwóch, czy nawet 10 ludzi? No nie. Też za jakiś czas o tym zapomnisz i to w ogóle już nie będzie znaczące, dlatego bardzo ważne jest to odpuszczanie. Po co się przejmować? Po co? Myślę, że taką konkluzją jest to, żebyś żył dla siebie, bo serio, to jest twoje życie i życie jest krótkie i pomyśl sobie na przykład, że za tydzień umierasz. No jakby, <laughs> to znaczy, przepraszam, ale pomyśl sobie, że za tydzień umierasz i jakby masz przed sobą te wszystkie sytuacje, których nie wykorzystałeś, bo się przejąłeś zdaniem innych. No właśnie. Także myślę, że zastanówcie się nad tym po prostu. To byłoby na tyle w tym filmiku i mam nadzieję, że po tym filmiku też troszkę zmienicie swoje myślenie, ale zastanówcie się nad wszystkimi rzeczami, które ja powiedziałam w tym filmiku. Ja trzymam kciuki za Was, że Wam się uda przestać przejmować zdaniem innych, bo nie warto. Także to byłoby na tyle w tym filmiku. Ja Was zapraszam do subskrybowania i lajkowania i mam nadzieję, że wynieśliście trochę z tego filmiku. No i pa pa!